Dlaczego tak się dzieje, że wsiadając do autobusu jesteśmy pewni, że kierowca tego autobusu, który ma profesjonalne prawo jazdy, jest kompetentny, między innymi dzięki temu, że on to prawo jazdy musi odnawiać co jakiś czas. Idąc do lekarza, jeżeli ten lekarz dostał swoje prawo wykonywania zawodu po ukończeniu studiów, on tego prawa wykonywania zawodu nie musi odnawiać. To jest do, nadawane dożywotnio. Czy na pewno społeczeństwo na tyle ufa tym lekarzom, że oni będą się dokształcać, oni będą zwracać uwagę na pacjenta, oni będą dobrze się tym pacjentem opiekować bez żadnej weryfikacji? Być może nadszedł czas na to, żeby zastanowić się na tym, czy lekarze powinni co jakiś czas być poddawani procesowi rewalidacji swoich umiejętności i czy prawo wykonywania zawodu nie powinno być odnawialne. Myślę, że środowisko lekarskie powinno przede wszystkim o to apelować, żeby wzbudzić zaufanie u pacjentów, żebyśmy my sami wprowadzili system, w którym my musimy dowodzić tego, że jesteśmy kompetentni do tego, żeby się pacjentem opiekować. Tego typu systemy istnieją wszędzie na świecie i my jako grupa zawodów medycznych, które są zawodami zaufania publicznego, powinniśmy apelować o to, żeby taki system wprowadzić i żeby lekarze musieli prawo wykonywania zawodu odnawiać co jakiś czas. Jestem neurochirurgiem, jestem lekarzem i apeluję o to, żeby wszyscy dobrzy lekarze w ten sam sposób podchodzili do e, sprawy rewalidacji swoich e, kompetencji.